Agata, którą widzowie mieli okazję oglądać w pierwszej edycji programu Kanapowczynie, nie przestaje zaskakiwać. Uczestniczka, która przeszła jedną z największych metamorfoz w historii formatu, nie zwalnia tempa i nieustannie pracuje nad swoją formą. Jak teraz wygląda? Nie da się ukryć, że takiej figury wiele kobiet może jej tylko pozazdrościć. Niezwykła metamorfoza Agaty z Kanapowczyń, Kanapowczynie to program, który okazał się wielkim hitem telewizji T T V. Show oparte na poprzednich sezonach słynnych Kanapowców wzbudziło olbrzymie zainteresowanie widzów, którzy tym razem z wypiekami na twarzy śledzili losy pięciu uczestniczek, chcących odmienić swoje życie i zrzucić nadprogramowe kilogramy. W poprzedniej edycji programu mogliśmy śledzić losy pięciu kobiet, którym udało się łącznie zrzucić aż blisko sto pięćdziesiąt kilogramów. Rekordzistce Darii udało się schudnąć czterdzieści trzy i siedem dziesiątych kilograma, Karolinie ponad trzydzieści pięć kilogramów, a Agacie dwadzieścia dziewięć kilogramów. Z kolei Julia zrzuciła siedemnaście kilogramów, a Agnieszka dwadzieścia cztery i pięć dziesiątych kilograma. Choć to Daria zrzuciła najwięcej kilogramów, to bez wątpienia największe wrażenie na widzach zrobiła metamorfoza Agaty. Choć schudła ona raptem dwadzieścia dziewięć kilogramów, to efekty przemiany były u niej najbardziej widoczne. Wystarczy tylko spojrzeć na porównanie jej zdjęć z początku i końca programu, tak dziś wygląda Agata z Kanapowczyń. A co słychać u Agaty po prawie roku od zakończenia udziału w Kanapowczyniach? Okazuje się, że nie spoczęła na laurach i konsekwentnie trzyma się nawyków z programu. Była kanapowczyni jest stałą bywalczynią siłowni, a na swoim Instagramie chętnie chwali się fotkami z treningów i sesji zdjęciowych, na których prezentuje swoją odmienioną sylwetkę.